Witam, Pasieka Hoska. Na sam początek dawno nie było żebrania, także komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. A w tym filmie sobie chcę przeglądnąć tę, tą rodzinkę, gdyż mam podejrzewania, że jest ona rabowana. No ale to zaraz wszystko się dowiemy i od razu, czy jest jakiś pożytek z tej nawłoci. Bo jeśli jest dość duży pożytek z nawłoci, przyrost na, na kropu, to po prostu przestaniemy zakarmiać, bo, bo widzę, że jest tego pyłku noszone bardzo dużo. No i nadal mam problem z szerszeniami. Jedną rodzinę ledwo uratowałem, ale dalej widzę te gałgany gdzieś, gdzieś mają gniazdo, do pułapek się nie chcą łapać. Także pod tym filmem bardzo proszę o po prostu yy, po prostu napisanie, co wy używacie do jakie pułapki na szerszenie. Widzimy, nie jest za dużo pszczół, bo jest w polu. No i jeszcze na sam początek dzisiaj był pierwsza noc, gdzie był przymrozek delikatny. Także tu teraz będzie zdjęcie na samochodzie. Trawa też była zeszroniona. Na zatworze pszczół zero. Świadczy to tylko i wyłącznie o tym, że już ubywa pszczoły. Widzimy ramka bardzo fajnego pokarmu. Sprawdzam, jak, jaki ten pokarm jest. Widzimy bardzo pięknie poszyte. Chyba koniec. Dzisiaj jest koniec chyba zakarmiania. Ale to się wszystko okaże. Tu też widzimy ramka z czerwiem. Ło! Kapie i to dość tak solidnie kapie. W sobotę pewnie usuwam paski, ale to się wszystko o, okaże. Zobaczę, ile tego czerwiu wszystkiego. To też cała ramka zalana. Także kapie. Może by w tym roku było coś na nawłoci, ale jest to niestety zbyt późno. Tak, koniec. Koniec z zakarmianiem.
Troszeczkę pokarm z kamienią, ale to wszystko się rozpuści. Nieraz tak miałem i się to wszystko do jesieni rozpuszczało. Czerwiu prawie nic nie ma. Chyba koniec karmienia. Warto by przejrzeć całą pasiekę od A do Z, ale no nie ma czasu na to. Tu też nie ma czerwiu prawie w ogóle. Ten pasek mamy tu. No i przeleciał właśnie szerszeń. Ja jakoś się pozbędę. Gdzieś jest gniazdo w okolicy, no ale nie jestem w stanie zlokalizować gdzie. No zapewne jest nie jedno gniazdo, tylko w obrębie tych pół kilometra jest ich pewnie ze sześć. Tak podejrzewam. Nigdy nie było takiej ilości szerszeni jak w tym roku. Tu, <laughs> tu jest jeszcze ramka z czerwiem. Matka nie, nie żałuje jajeczek, ale gdzieś tu taki pasek jest już pokarmu, czyli nie jest źle. Jest ten żelazny zapas. No może po dwa litry pasowałoby dać jeszcze. A już chyba ostatnia dawka, chociaż tu jeszcze jest coś do zalewania. Ale tu też znowu jest taki pasek yy, pokarmu, nie wiem jak to widać. Czy ja to... Tak, dobrze to pokazuję. No i z drugiej strony jest yy, ta sama sytuacja. A, matka jest, no bo są jajka. Zobaczymy jeszcze w innych rodzinach. Tu jest magazyn pyłku. Tak, tu magazynują dziewczyny pierzgę. To, co jest w ulu, to jest pszczoła zimowa. Trochę jej pewnie po polu także lata. Yy, czyli nie, nie ma rabunku. No dwa litry chyba i koniec zakarmienia na ten rok. Yy, zobaczymy jeszcze rodzinę, co jest na dziesięciu ramkach. No bo tu, tu jest ładnie, powiem tak, pięknie się zakarmiły. piętnaście litrów tu dostały. No chyba końcówka, no. Niezmiernie się cieszę, więcej czasu. Ul pewnie waży. Zaraz go podniosę tak na oko. No, około dwudziestu pięciu kilogramów. Bym śmiał powiedzieć trzydzieści kilogramów. Czyli jest ten zapas i będzie go przybywało, bo skoro kapie, to przybywa. No ale jak mówię, może nawet nie po półtora litra.
Po litrze. O, chłopskim targiem damy im po litrze i myślę, że to już w zupełności im wystarczy. Czerwiu troszeczkę jest, także jeszcze ten pokarm przybywa, bo jest pogoda. Teraz jest bardzo fajna pogoda i, i to wszystko, także sześć minut, tak żeby kwadransik był. Eee, przeglądnę sobie jeszcze może tą czy tą, tą, tą rodzinkę. Ona była rabowana przez y, szerszenie. U, syrop w ogóle nieruszony. Także chyba, chyba właśnie to już jest koniec, że tak powiem. O, proszę. Jest gałgan. Do kolekcji, że tak powiem. Chyba trzydziesty czy czterdziesty, nie, czterdziesty gdzieś. O, wlatują pod powałkę i nie mogą France wylecieć. To akurat bardzo dobrze, że zdychają. Ta rodzina jest na mniejszej ilości ramek. Wszystko się okaże, jak ta rodzina wygląda. Bo tu ma dwie ramki. Powinno być pusto. Jeśli jest pusto, to no jest troszeczkę tego, ale to damy na wysuszenie. Tu też jest tego. No, niech przeniosą. Nie będę się bawił w rabunki. Pszczół na zatworze jak poprzednio prawie nic. Pierwsza ramka, y, widzimy, jest cała zalana. Bardzo ładnie zalana. Ja sprawdzam, jak ten pokarm jest, y, wchodzi jak w masło. Czyli ta na sześciu ramkach se radzi w zupełności zalanej. To nie jest chyba y, coś ich słaba ona jest, ale no, ta sześć ramek im wystarczy, więcej już nie dostanie. Tak, koniec. Ta już koniec. Tu jest jeszcze deczko czerwiu. Tu też. Także jest, jest odpowiednio.
Jedna rodzina będzie silniejsza, druga będzie słabsza. Ta akurat słabsza, bo tu problemy także z matką były. Przecież tu widzicie, jeszcze jest sporo czerwi, tu jest matka. No. No i sporo jaj, no. Tamte trzy litry jak wciągną, to im wystarczy. Tu jest jeszcze czerw. Czyli tu jest około dwie ramki czerwiu. A może wartałoby całe gniazdo odsunąć od y, tej krawędzi. Deczko w tą stronę. Ja sobie teraz to zrobię. Z tego względu, że no lepiej, żeby nie było na krawędzi gniazdo, bo uznaję bardziej w środku teraz. Ło! Pierwsza kosa. Ale jak na jesień to jest prawie że nic. Dlaczego tak przekładam ramki? No bo jak mi się to później wszystko weźmie i nie zaleje, to padną z głodu, a nie wiadomo jaka będzie jesień. Czy będzie ten wgląd w gniazdo, czy nie będzie. No ja raczej bym bardziej chciał zrobić przegląd ostatni. No ale to się wszystko nam okaże. Jak macie takie rodzinki, co nie chcą pobierać, robicie taki myk, że o, dobrze. Już będą pobierały, bo wlazły. Ale jak nie ma, moczycie liść i, i wrzucacie. Także na razie chwila przerwy. Jeszcze sobie zerkniemy do tej. No i po tym odcinku na pewno ukaże się jeszcze jeden z zakarmiania. E, zakarmiania e, odkładów. I później myślę, że już nie będzie czego nagrywać, więc taki podsumowanie startu nowego sezonu. Dlaczego startu? Bo teraz karmimy na przyszły rok i, i to jest ważniejszy okres niż wiosenny okres. Tu też widzimy, tu jest zalane całkowicie, tu jest zasklepione całkowicie.
Tak, może nie będę wyciągał wszystkich ramek. Tu coś jest lżejsze. Tu było sporo czerwiu. Co drugą wam wyciągnę pokazać. Ta jest zalana. Czerwiu nadal kupa. Ło! Cieknie na włoć. Także myślę, że nie ma sensu nawet co drugiej wyciągać, bo, bo nie ma sensu, no co będę gadał. Ta też jest za, zalana, wszystko pozalewane. Także no nie ma sensu. Ten pewnie korpus. No nie skłamię, jak powiem, że waży około czterdziestu paru kilogramów. Sam ul, sam korpus waży około pięciu. Tu dając dennicę, dając wszystko, to uzyskamy grubo ponad pięć dych. Także no dziś rodziny dostaną tylko po jednym litrze. Trzy z tej dawki dostały około dziesięć kilogramów syropu, ale widzę, że tą pogodą podganiają i zaoszczędzimy. Także z tej tony, co była zakupiona, jest wzięte sto kilo, czyli jeszcze dzisiaj wezmę pewnie koło maksymalnie pięćdziesięciu kilo i koniec zakarmiania. Nie ma co ich przekarmiać, nie ma co ich spracowywać. Mają jeszcze nawłoć, jeszcze coś się doczerwi. Wrzesień ma być ładny, to, to by było tyle. Także widzimy się w następnym odcinku.